Siema, siema, RobFisha. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wykonać sobie popera na takie wody atlantyckie, jakieś Floryda, Madagaskar i ten i tak dalej. Słuchajcie, pierwsze co, należy sobie takiego woblera narysować. Wy macie tutaj z boku przebitkę, jak, jak to w komputerze wygląda. Następnie, słuchajcie, drukuje się taką formę matkę do zalewania silikonem, żeby można było sobie łatwo wykonać taką formę i dość szybko. Problem jest w tym, że te popery w środku mają taki otwór i no ciężko jest zrobić to jako na formie dwudziałowej w aluminium czy w jakimś innym tworzywie. Natomiast w silikonie bez problemu to wyjdzie. Jeżeli chcielibyśmy robić to w silikonie, znaczy w, w aluminium, to musielibyśmy, słuchajcie, robić formę trójdziałową, co jest już troszkę bardziej skomplikowane. Ale tutaj widzicie, mamy przygotowanego piętnastocentymetrowego i słuchajcie, poszedłem troszkę o krok dalej i przygotowałem osiemnastocentymetrowe. Zobaczcie, jakie są to różnice. Więc tak, tak wyglądają matki. Do czego ta matka? Do tego, żeby zalać silikonem. Tu już mamy przygotowane odlewki silikonowe właśnie z tego wyjęte. Fajnie było to zalane. O, elegancko sobie z pudełeczka wyszło. Przygotowane kołki, wlewy. I teraz już możemy zacząć przygotowywać formę do zalewania. Pierwsze co, no to trzeba użyć rozdzielacza. Już, już Wam nakieruję kamerkę na stół. Mamy ten, używamy rozdzielacza, pucha. Jeszcze będzie łatwiej. Mamy mazidło, bierzemy sobie pędzelek, smarujemy i smarujemy sobie tę, tę formę, żeby fajnie potem ten silikon odszedł od żywicy, bo te przynęty ja się będę odlewał, robił z żywicy. Drut, jaki tu użyjemy, to będzie drut o średnicy dwóch milimetrów. No, tam są już potężne ryby, więc no musi być to dość mocne i masywne.
Kołki, które tu są mocujące, są kołki cztero milimetrowe. I mamy już tak przygotowaną formę. Następnym krokiem, słuchajcie, należy wykonać oczywiście stelaż do tego. To już sięgnę sobie tylko szczypczyki. Takie, słuchajcie, na szybko, okrągłe szczypczyki i bierzemy kawałek drutu. I słuchajcie, to są na razie testowe, żeby jeszcze dopracować wyważenie. Zakręcamy sobie druta. A mówię, to jest tak na szybko. Mamy tutaj w dół, żeby to było dość prosto. Wbijamy sobie. Oczywiście do tego wszystkiego należy sobie wykonać przymiary, żeby ta praca szła szybciej i sprawniej niż takie bawienie się kombinerkami. To można robić, słuchajcie, w momencie, kiedy bawimy się z jednym, z dwoma takimi woblerami, a jak już chcemy ich zrobić z pięćdziesiąt, no to wtedy wszystko można sobie fajnie na przymiar, na przymiarze zrobić, nie? No i mamy tutaj, a takie druty to się dość ciężko kręci. I mamy już zrobiony jeden ze stelaży. Słuchajcie, odłożę sobie te, te foremki, te matki. Dzisiaj jeszcze będę zalewał osiemnastki. I teraz szukamy sobie obciążenia. Jeśli tu miałem jakieś fajne obciążenie na takim o kawałek drutu. Teraz sobie zważymy, ile to ma w ogóle. A, trzy gramy, troszkę mało, słuchajcie, muszę poszukać. Miałem gdzieś tutaj taką fajną taśmę.
No, dwanaście gram. Nie wiem, czy to nie będzie troszeczkę chyba za dużo jak na mm, tego typu woblera. On musi być umiejscowiony centralnie tutaj w środku, na, na dupci. Myślę, że troszkę mniej damy tego. Ja wiem, ile chcę dać, jakie stężenie mikrobalonu na tą żywicę, więc tak już z doświadczenia w przynętach, które robiłem wcześniej. O, zbieram po prostu to doświadczenie. I zaraz tutaj sobie przymierzymy na tej długości. Zawiniemy sobie drucik. O, do góry. I na nim zaciśniemy sobie o kawałek. Normalnie to będziemy mieć tutaj już stelaże razem z odlewkami. Nie będziemy się bawić w ten sposób, ale do testów jak najbardziej. Myślę, że będzie ok. Zakładamy. Dupka jest wyważona. Myślę, że powinniśmy dodać jeszcze z przodu, ale zobaczymy. Niektórzy robią popery, które leżą, niektórzy robią popery, które są pod pewnym kątem. Ok, to już weszliśmy. Tu mamy, słuchajcie, docięte takie dwie już deseczki. Tam weszły kołeczki w kołeczki w kołeczki się już tam spasowały i gumeczka jest nam potrzebna. To nie jedna. Gumki i robimy sobie jedno.
Wszystko idealnie zrobione. Można zrobić więcej tych kołków pasujących, ale myślę, że tutaj w tym przypadku w zupełności wystarczy. Możemy jeszcze dołożyć parę gumek, tego nigdy za wiele, żeby się tam nic nie wylało, nie przelało. No szkoda by było po prostu roboty, nie? O. Forma jest nasmarowana, więc nie powinna nigdzie ciec. I mamy już gotowe, ele, gotowe formę do zalania. Mamy wlew, druga dziureczka, która jest odpowietrzeniem. I nie powinno być już z tym problemów. I rozrabiamy sobie żywicę, słuchajcie. Weźmiemy sobie taki kubeczek, Orlen Kawka, i odmierzamy sobie odpowiednio odpowiednio żywicę. Ja już tak będę lał z takiego baniaka. Wiem mniej więcej, jak to idzie, ale tak naprawdę, słuchajcie, odlewam sobie sto gram. Mam żywicę taką jeden do dwóch. Tak, zaraz jeszcze weźmiemy sobie utwardzacz, to za chwilę. Teraz, słuchajcie, do tego dodajemy mikrobalonu. Trzeba sobie policzyć odpowiednie stężenie. U mnie będzie w tej chwili dziesięć procent, zobaczymy, czyli sto pięćdziesiąt, tutaj mamy sto pięćdziesiąt gram, dziesięć gram, sto dziesięć procent z tego, jakieś jest piętnaście gram, więc powinniśmy jeszcze dodać te piętnaście gram tej, tego, żeby było rzeczywiste jest stężenie procentowe tego, ale powiedzmy wyjdzie tam osiem i pół gr-, osiem i pół procenta, więc dodajemy mikrobalonu. O, się to wszystko kurzy, już mamy trzynaście gram.
Dojeżdżamy sobie. O, mamy osiemnaście. Będzie troszkę, troszkę więcej tego mikrobalonu. Teraz sobie doliczymy, ile tam tego jest, no bo to wiadomo, mamy osiem gram ciężarek, dodatkowo mamy piętnaście gram tego mikrobalonu na sto pięćdziesiąt gram żywicy i patrzcie, to jest taki proszek, trzeba to sobie tam powolutku, żeby nie wyleciało za dużo, masować. Tak naprawdę przy tej, przy tym stężeniu no, zrobi się takie ciasto, nie? Dopiero jak dodamy drugi składnik, rozrzydzimy to, wtedy uzyskamy, a tak to ciężko jest to wszystko z siebie wlać. No trzeba najpierw wymieszać składnik A z mikrobalonem. Niestety te żywice mają krótki czas życia, tam około trzech minut już zaczynają żelować. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest takie ciasto. Tam się troszkę jeszcze da od spodu, bo troszkę już nie, nie pyli tak, to się da coś jak sernik, albo byśmy mieli gips, taką papkę, o, zobaczcie. Stawiamy i teraz musimy dolać sobie katalizatora. No, trzeba to odkręcić, bo to jest się zawsze sklei ten katalizator, bo to są cyjanopochodne, one tak krystalizują, nie? I dolewamy sobie pięćdziesiąt gram. Teraz nie patrzę w kamerę, muszę się skupić. Mamy już wlane. No i teraz musimy, słuchajcie, szybciutko dokładnie wymieszać, bo niestety jak się dokładnie nie wymiesza, to jak jest za duże stężenie lokalne katalizatora, to zaczyna to gazować i się robią dziury. A tak, to dopóki żywica nie zacznie czuć ciepło, to mamy tak dwie trzy minuty, przy takim intensywnym mieszaniu, gdzieś po ścianach trzeba zdjąć jeszcze to ciasto. Robimy szybko, szybkie mieszanie.
Lepiej też właśnie po ściance, wtedy jest większa powierzchnia jakby tego kontaktu mieszadła. Niektórzy mieszają sobie dremelami, jakimiś innymi mieszadełkami, ale przy takich wystarczy patyczkiem od pędzelka. Dobra, mamy rozmieszane. Słuchajcie, ja to sobie robię o taki dzióbek. Ustawiona forma i powolutku sobie zalewam. Ona jeszcze w, tym, w tej formie jest dość płynna. Jest też ważne, żeby dobrać sobie żywicę taką, że przy większych stężeniach ona jeszcze jest no, lejna, tak? Takie. Wtedy można sobie bez problemu fajnie zalać taką formę. No ja zrobiłem sto gram i pięćdziesiąt, to słuchajcie, jest pierwsze zalanie w tej formy. Jak zostanie, to zaraz dolejemy sobie jakąś inną. Nie ma najmniejszych problemów z wykorzystaniem. U mnie żywice się nie marnują. Form różnych jest tyle, że bez problemu każdy nadwyżkę się wykorzysta. No i teraz z tymi żywicami też jest różny czas na rozformowania. Ja tutaj mam chyba dwadzieścia minut na rozformowania, a pełna, pełne utwardzenie chyba jest tam do, do dziewięćdziesięciu minut. Ona jak jest, wyciąga się, to jest jeszcze taka dość elastyczna, nie? Można ją troszkę wygiąć, więc dlatego też nie, nie jestem zwolennikiem wcześniej wyciągania z formy, szczególnie tej, tej przynęty, no ponieważ ma to wybranie na pyszczku, które właśnie robi to chlup, chlup, jak to popery, żeby się po prostu nie zniekształciło. I lejemy sobie. No to jest dość spora forma. Sama średnica jest chyba trzydzieści pięć milimetrów tegoż popera, więc no to są już potężne przynęty. Osiemnastka ma w granicach prawie, że chyba dochodzi do pięćdziesięciu milimetrów średnicy.
Ok. Mamy tutaj, zobaczymy jak tam formy akurat silikonowe mają to do siebie. Tak, odpowietrzyło się, w drugiej dziurce również jest, wypełniło się żywicą, więc jest ekstra. No, a myślę, że tu połowa tego siedemdziesiąt osiemdziesiąt gram by wystarczyła. No to jeszcze dochodzi masa tego, ale mamy jeszcze inne formy. Zaraz je tutaj wykorzystamy. Na różne łebki. Nie łebki, więc z powodzeniem się to u mnie nie zmarnuje. A teraz Crazy Mouse, inne szalone rybki, hybrydy będą podlewane. No do potrzeb filmu to tylko jedną taką miałem, ale tak to robimy różne te formy. O, jeszcze tam jest jakaś. Tu jeszcze jest jedna. Wiecie, trzeba sobie odmierzyć taką ilość, jaka jest potrzebna, ponieważ no, żywica kosztuje. Wcale nie są takie tanie rzeczy. Mamy następną. Tutaj akurat odpowietrzenie nie jest potrzebne, bo mamy dość spore otwory porobione dolotowe, więc zalewa się to grawitacyjnie. No i witamy na rozformowaniu. Minęło już troszkę więcej jak dwadzieścia minut, tam z pół godzinki miałem chwili, żeby dojść, ale już Wam pokazuję, co tam się na tym stole takiego dzieje. No to co, zaczynamy już od tego największego. Zobaczymy, co to w ogóle wyszło. Pierwsze odlewy z Wami, słuchajcie. Oby nie było porażki. To będzie wstyd na całą Polskę. O, proszę bardzo. Nawet tutaj mamy ten cały dzióbek. Troszkę od nalewki zawsze się tam pojawia. Już wyciągamy kołeczki jeszcze. O, Tutaj z tym kołkiem w środku też jest troszeczkę. One są krótkie, przeważnie robię dłuższe kołeczki, ale w tym przypadku wiadomo. Och. Dobra. Więc mamy taki fajny poperek. Ile to waży? No to jeszcze z nadlewką, ale to powiedzmy tam troszkę odejmiemy. Waga tego poperka siedemdziesiąt pięć gram. Myślę, że odejdzie to jakieś siedemdziesiąt gram. Do tego żywica na wykończenie. Kotwicę, myślę, że tak w osiemdziesięciu gramach się powinniśmy zamknąć tego typu przynętą. A co jeszcze odlewamy? No tak z ciekawości pokażę Wam. O, tutaj będzie żaba. O, fajną żabę, tą co robię powierzchniówki. O, tak, no do tego trzeba oczywiście uzbroić, bo to taka suróweczka. Tutaj mamy myszy chyba. To jest. Nie, też mam żabkę. O. Druga żabka. Po całą żabkę w łapkę. Do malowania. Tutaj mamy tyci tyci myszkę. Zobaczcie. Jakie to duże, nieduże. Do Crazy Mouse'ów. Tutaj mamy łepek do też hybrydy, tylko już taki, taka rybeczka. A tutaj jeszcze z tej resztki coś zabrali. A, też ten sam model, ten sam łepek. Taki sandaczyk zrobię. No widzicie, no jest troszkę z tym zabawy, żeby zrobić fajnie sobie formę. No tutaj mamy formę akurat silikonową, ale jestem raczej zwolennikiem form twardych. I tutaj właśnie na drugim materiale czas nagramy, jak to robię z formami twardymi, drukowanymi. Nie frezowane, a drukowane. Frezowane to każdy wie, a z drukowanymi też się da popracować, szczególnie na woblerach. Pozdrawiam Was i do zobaczenia.